Przypominam. Wszystkiego przypomnieć nie zdołam. Trawa, za trawą wszechświat, a ja kogoś wołam. Podoba mi się własne w powietrzu wołanie. I pachnie macierzanka, i słońce śpi w sianie. A jeszcze? Co jeszcze z dawnych lat mi się marzy? Ogród, gdzie dużo liści, znajomych i twarzy. Liście i twarze. Liściasto i ludno. <laughs> Śmiech mój w końcu alei. Śmiech stłumić tak trudno. A teraz biegnę, gmatwając w szumach pod obłoczach. Oddech nieba mam w piersi. Drzew wierzchołki w oczach. Kroki moje już dudnią po grobli nad rzeką. Słychać je tak daleko. Tak cudnie daleko. A teraz biegnę do domu przez trawę i po schodach robią biegnących stóp wrzawę. I pokój przepełniony wiosną i upałem i tym moim po kątach rozwłóczonym ciałem. Dotyk szyby ustami, podróż w nić, w oszklenie. I to moje czujne, bezbrzeżne z całych sił istnienie.